A więc witam wszystkich w pierwszym odcinku z całkiem nowej serii pod nazwą Całkiem Zwyczajny Minecraft, gdzie gramy w całkiem zwyczajnego Minecrafta. Mówię prawdę. Wierzcie mi. To jest totalnie zwyczajny Minecraft. I wszyscy to wiedzą.
Nie kłam.
Nie, to jest serio zwyczajny Minecraft. Guys, macie mody. Nie wrzuciłam żadnego moda, o którym nie wiecie.
Dokładnie.
Ogólnie nagraliśmy odcinek z tego dzisiaj już. I odcinek się zjechał, bo nie nagrałam audio mojego i jeszcze serwer stwierdził, że nie chce już żyć. Multi, you doing okay?
Yeah.
Owca!
Moje żarcie. Zarąbałaś mi żarcie.
Jak? Nie była podpisana. O, fajnie. Wait, co to jest?
Statek.
O, statek!
Lila, patrz na mnie.
Ej, zlutowałeś już ten statek?
Nie wiesz.
Lila.
Multi, tu jest dynia! Ej, Multi, jest dynia tutaj. Masz.
Widzisz mnie?
O, widzę bieg.
Jak ja biegam?
No, widzę. <gasps> Okej, ja to muszę wziąć.
Ty, widzę twoje emocje.
Guys, zobaczcie, co ja potrafię. The T-pose. <laughs> Okej. Ej, to jest fajne miejsce. Ej, tam jest cave. Ej, chodźmy do tamtego cave'a, guys. Zen! Zen! Zen!
Portal.
Chodź! Chodźmy tam. Tam chodź. Zen, gdzie ty płyniesz? Gdzie jest Multi? Zen! Gdzie jest Zen? Ej, Zen? O, tu jesteś. Czy ty poszedłeś po zatopiony... Dobra, możemy w sumie iść do tego cave'a, bo jest bliżej i niżej.
Mhm.
Gdzie jest Multi?
Wioska, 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 wioska.
Gdzie? Ej, gdzie masz wioskę? Zen, czekaj. Zen, gdzie ty masz wioskę? O, wioska. Faktycznie. Zen, nie było tu armora?
Nie było.
Dziwne.
Może Jarek to był.
Ej, w sumie jacket mógł tu być, faktycznie.
Ej, ja myślę, że możemy przeczekać noc w tej wiosce. Gdzie jest multi? No ja nie mogę, idźcie spać.
Tam, tam, tam.
Dobra, idę, idę. Flintu nie mam.
Ja nie mogę. To jest koszmar. Nice. W końcu. Finally. Czy to serio było takie trudne? Chodźmy do cave'a w końcu, guys. Skąd przyszliśmy? Stamtąd, co nie? Tam był cave taki duży.
Dzieci idą do mojego.
Dzięki za schody.
Gówno to jest.
Ej, ale on idzie tu niżej w sumie też.
Moje buty w ogóle świecą. Patrz.
No bo są zenchantowane chyba. Tak?
I patrz, i patrz, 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 patrz.
Co? Co to jest?
Co jest? To jest znowu z nowych wersji. Tutaj podejrzany gravel w tym jest.
A. No to może tego nie niszczmy, tylko zapiszmy kordy, jak będziemy mieć ten miedź i ten i pióro. O, żelazo przegapiłeś. Shield. Coś tam jest dalej, czy dalej nie szłeś?
Jest to cały, ale ja nie mam tarczy.
Okej. Widzę towarzystwo. O, jest żelazo.
Tutaj, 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 tutaj. Chodź.
O, emeraldy tu są. Zen, czekaj, kopię żelazo.
Chodź.
Gdzie mam iść?
Chodź.
Poczekaj. Muszę sobie jedzenie wziąć do ręki.
Chodź, chodź, chodź. Tu.
Co tam jest?
Okej.
No widzę. Bałam się, że mnie zrzucisz.
No bez przesady.
Ale on idzie głęboko.
Dobra, to już trzeba raczej kopać.
Ej, tam jest żelazo. Zen!
Zen? O, jesteś. Czemu zeskoczyłeś? Chcesz o tym pogadać? <laughs>
I'm alive.
Nice.
Mam pół serca.
Rzucę ci Rotten Flesha. Masz Rotten Flesha. Why did you jump?
Żelazo.
Tam też jest żelazo, zaraz po nie pójdę. Tam na ukosie. Ta nostalgiczna muzyka. O, tam jest dużo żelaza.
Mhm.
Słyszę twój mikrofon i myślę, że to creeper. Bo cały czas sycz.
No ja trochę żelazo.
Czy ty wziąłeś wiadro lawy? A. Jacket nas opuścił. Zen, zaczekaj na mnie, nie zostawiaj mnie tu. Ja mam wiedzę. I mnie ta wiedza nie cieszy wcale. Zen? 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 Zen! Tu jest mały zombie! Tam jest mały zombie! O, tu jest żelazo. A, no tak, swoje słuchawki. Twój mikrofon odwala też. O, super, tam jest Ancient City. Cudownie. Zen? <laughs> What are you doing?
Okej. Zen mnie porzuca dosłownie. Zen, dlaczego? Zen! Oh shit. Czemu on to zbudował z drewna? Mhm. Super, Zen. Good for you, I guess. <gasps> Nie! Cudownie. Cudownie. Mhm. Mhm. Cudownie. Super. Świetnie. Great. That's great. Czy moje itemy się spaliły w lawie? Starałam się uciec jak najdalej od lawy. Zen, pomóż. Ja nie mam jak tam zejść. Ej, zebrałeś moje itemy?
Mhm.
Rzucisz mi? Muszę zjeść, bo mam jedno serce dosłownie. O, dzięki. O, super. Większość żelaza była twoja. Chyba całe żelazo było twoje. Miałam piec, ale chyba się spalił, mam... O, ja nie mogę. Piec mi się chyba spalił. Well. Nie mam siekiery. Nie mam pieca. Dobra, to muszę skraftować. Zginęłam głupio. O, jest piec jednak.
Diaksy są na końcu. Podwójny vein.
Nice. Dobra, to zbieraj diaksy. Tutaj.
Jeszcze drugie są.
Dobra, to mogę w sumie z tobą iść, tylko czekaj, przepalę rybę.
Tarczę potrzebuję.
A to ja mogę ci skraftować.
Dzięki.
Już ci kraftuję.
Jak będę mieć tarczę, mogę tam iść.
Już ci kraftuję.
Miałeś tą jedną sztabkę żelaza, mogłeś sobie skraftować w sumie, ale okej. Jeszcze miałeś w sumie 11 żelaza, bo to twoje. A wiem, co miałam skraftować. Tu leży tarcza. Zen. Ślepy jest.
Nie było widać.
Dobra, idę za tobą. O, tutaj jest żelazo jeszcze. Ej. Czy Multi coś pisał, żeby go zaprosić, czy coś?
Nie, on mówi, że kończy live'a.
No bo pisało, że jest online. Ej! Ej, czy ja straciłam swoją tarczę? O, ja chyba straciłam swoją tarczę.
Tutaj do góry są diaksy.
Okej, ale ja muszę sobie ogarnąć tarczę, bo teraz skapnęłam się, że nie mam.
Obdaruję cię darami, proszę.
Dzięki. Zen, powinieneś sobie skraftować zbroję. A twój mikrofon mega szwankuje.
Wiem, bo sobie słuchawki nową włączyłem.
Nice. Tam było żelazo gdzieś, widziałam.
Tutaj. Tam są kolejne.
Diamenty? O, widzę diamenty. Mówiłeś o tych diamentach?
Tak.
Nice. Spoko cave.
Podwójne wejście.
O, nice. Serio, spoko cave. O, żelazo. Zen? A, tu jesteś.
Nie mam już żarcia i mam pół serca.
Masz ode mnie. Czekaj. To jest większość twojej, tak. Mogę ci jeszcze w sumie to rzucić. To zawijamy się stąd?
Chyba tak.
No, to byłby dobry pomysł. Ej, chodźmy tędy.
Jeszcze tutaj chcę zobaczyć.
Ej, widziałam coś. Ale to chyba był zombie. Poczekaj, nie zabieraj wody.
Diaksy.
No, widzę. O, to jest twoja zapalniczka.
To weź.
Dobra, to nie są diaksy. <laughs> Już myślałam, że widziałam diaksy kolejne.
Tam są diaksy.
Gdzie?
No tam.
Zen, ty chyba masz X-raya, bo ja nic nie widzę.
No tu na ziemi były.
Jakim sposobem ty to zobaczyłeś?
Poszedłem w piksel niebieski, bo patrzyłem, jak szkielety wyglądają.
Ej, mały zombie villager cię goni. Dwa tu były tylko. Zen? Zen, jakby wszystko cię goni. Dobra, teraz wszystko mnie goni. Never mind. O no. Dobra, odzyskam jego ity. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Nie dam rady tego zrobić. Chcę ustawić sobie spawn pointa. Zen miał moje łóżko. Dobra, nice. Druga runda. Dobra. Okej. Rzeczy. Dobra. I am a survivor. I am a hardcore player. Nawet jeśli nie wyglądam. Okej. Ono. Zen. Zen! Zen! Ono. Gdzie jest Zen? Kiedy go potrzeba? Dobra. Patrzę, czy tam jeszcze coś nie zostało. O, Zen jesteś! Mam wszystkie twoje rzeczy. Chyba wszystkie. Masz.
Tutaj chodź.
Masz. No.
Tu, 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 tu.
No. Zostawiłam tam łóżko.
Tu.
Czekaj, zaraz po nie pójdę.
Mam dwa serca.
Gdzie? A. Masz to. To jest twoje. Potrzebowałam tego. <laughs> Ej, wiesz co, postawię piec i przepalaj sobie żelazo, a ja pójdę po łóżko.
Mhm.
Przepalaj żelazo, wezmę część tego na pochodnie i trochę tam rozświetlę.
To jest twój kilof? Tak. Twoja siekiera?
Mhm.
Mam jeszcze jedno łóżko przy sobie.
Podniosłeś.
No.
No ja łóżko jedno miałem jeszcze swoje, co nie?
No to mogę to ci rzucić, a ja skoczę po tamto. Rzucę ci rotten flesha, jeśli chcesz. I połowę tych jagódek.
No, bo mam dwa serca.
A, i tarcza jeszcze. Tarcza, wiadro wody. Ile miałeś diaksów? Bo ja nie pamiętam, ile ja miałam.
Nie wiem, ale drewno miałem jeszcze trochę.
Masz połowę tego. I połowę tego. Ciężko stwierdzić, ile ja miałam. Ja jestem hardcore player.
Porąbane te cave'y.
<laughs> Nie licząc tamtego faila.
Tam są diaksy.
Ej, masz hełm. Zen, bierz.
Ja tylko diaksy przyjdę.
Dobra. Ej, skraftuję ci ironową tą. Ironowy chestplate ci skraftuję, Zen. Poczekaj. Dobra, weźmy stąd łóżko, bo ja tutaj nie chcę mieć respawna. Nie wiem, gdzie ono... A, tu leży. O, żelazo tam jest.
To są diaksy. Widziałem.
Dobra, to ja zbiorę to żelazo stąd. Bo szkoda zostawiać. Zen, gdzie ty jesteś? Zen? Wait a minute. Zen? Aha, Zen mnie porzucił. Super. Zen? Aha.
Bu.
A, tu jesteś.
Diaksy kopałem pod wodą, bo znalazłem, jak szukałem.
<laughs> No widziałam, że tam zeskoczyłeś i ciebie nie było i takie...
O, kolejna.
Wait a minute, where is Zen? Zen? Gdzieś ty polazł znowu. Chodźmy stąd może.
Nic tam nie ma ciekawego. Jeszcze iron. Na kowadło.
Dobra, wykopałam 5, nie chce mi się więcej kopać. Chce mi się zwijać z tego cave'a. Where are you?
Czemu ty się bijesz ze wszystkim?
Bo mnie atakują pierwszego.
Chodźmy tą wodą do góry. Gdzieś ty znowu polas. Chodźmy tą wodą do góry może. Wygląda obiecująco.
U.
No, może nie aż tak obiecująco. Chodźmy tam.
Nie ma żadnych diaksów, nie widzę nic.
Ała.
Szkielet pilnuje.
Nie wiem, gdzie on jest. On jest pod wodą?
Tak.
O, jak cudownie. Ja i moje umiejętności.
Jesteśmy w wiosce.
Where are we?
W wiosce.
O! Okej, jesteśmy w wiosce. Ej, to jest akurat dobrze. Nice. To co, śpimy tą noc? Na co ty A, na Endermana.
Enderman.
Wait.
Czekaj, tam są glow squidy, ja sobie wezmę dla tych.
Uff! Ej, wystraszyłam się. Ej, to było okrutne. Enderman mi się znowu tepnął przed twarz. I zeskoczyłam z góry. <laughs> O. Ej, Zen, ja mam skórę tak jakby co. To moglibyśmy zrobić ten enchanting. Ej, Zen.
To zrobimy, gdzieś się osiedlimy.
No to miałam fajne miejsce, czekaj. Czemu tu jest tak dużo tych endermanów? To jest dziwne. Albo nie wiem, gdzie to fajne miejsce było jednak chyba. Ej, ale... Zen? Czy ty rozwścieczyłeś Endermana?
No, prowadź, bo ja idę za tobą.
No, nie pamiętam, gdzie było fajne miejsce, ale możemy iść w sumie tam. Jakby tutaj się wybudować?
Nie wiem.
Można by było tu w sumie. Nie chce mi się łazić, bo tutaj nic ciekawego nie ma naokoło.
Tak pusto.
Dobra, budujemy się tutaj. Ej, Zen, masz wiadro wody? Zen! Masz wiadro wody? To dawaj, zrobimy tutaj nieskończone źródełko w tym miejscu.
Zobacz.
Wody.
Taka woda wystarczy?
Nie masz wody?
<laughs> Nie.
Aha. <laughs> Myślałam, że masz wiadro wody. Idziesz cave'y zwiedzać? Zen, mam urojenia. Zen. Chyba że to twój nick widziałam. Where are you? Aha. Zen? <laughs> Where did you go? Again? Aha. I'm